Witam w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj nie mam pomysłu, co mogę zrobić, ale chyba zrobię ciasto. Tak, zrobię może dzisiaj ciasto i pokażę wam moje lampki świąteczne. No, teraz mogę jedynie tak pokazać, bo inaczej nie mam jak, no bo jest jasno, tak, więc mogę jedynie jeszcze zaświecić i pokazać, jak to mniej więcej wygląda. Tak jak już mówiłem w poprzednim vlogmasie, niestety proces tego jakby wieszenia się nie nagrał, więc przepraszam, ale no nie wiem, no po prostu kliknąłem, żeby się nagrywało i się nie nagrało, no nie wiem. Więc tak to właśnie wygląda, według mnie nawet spoko. Zauważyłem, że dawno nie mówiłem o subskrypcji, także kliknijcie taki sam czerwony przycisk, jak widzicie tutaj na moim palcu, tam na dole, żeby być ze mną na bieżąco, ponieważ filmy tutaj są codziennie o godzinach takich wieczornych albo popołudniowych. Zostawcie likersa, bo nie dostaniecie sneakersa. Także jak moi rodzice pojadą do Obi, to ja zacznę robić pyszne ciasto z mikrofali. Nie przesłyszeliście się. To będzie ciasto z mikrofali zrobione w 5 minut jakoś. Jest to bardzo proste. Jestem zawodowym kucharzem, 30 lat stażu. Ogólnie to będę musiał jeszcze zmontować kilka filmów dzisiaj, ponieważ muszę je mieć na grudzień. W sensie muszę je teraz, bo ja je nagrałem, co nie? Bo ja nagrywałem na zapas. Nagrywałem jakby na zapas te filmy, żeby po prostu je od razu wrzucać i mieć z tym jakby trochę mniej roboty, ponieważ jakbym nagrywał je codziennie i w ten sam dzień montował, tak jak już kiedyś to mówiłem, i robił grafikę, to bym mógł się nie wyrobić i mógłbym po prostu przegrać daily, w sensie nie udałoby mi się daily. Także dzisiaj będzie montowanko i w sumie chyba tyle. No, w sensie jeszcze sobie ciasto, ale to się zastanawiam, czy nie zostawić na jutrzejszego vlogmasa, czy jeszcze dzisiaj to zrobić. A wieczorem jeszcze wam pokażę właśnie te lampki świąteczne. Jest prawie 15 i jestem idiotą, bo zapomniałem na noc zostawić kamerę do ładowania i mam 12% i kurde, nie wiem, co teraz zrobić. A właśnie, co do ciasta, to zrobię je jutro, ponieważ dzisiaj już mi się nie chce. W ogóle to z tatą zrobiłem regał jakby. To jest taki regał na jakieś narzędzia na przykład, puszki czy coś do piwnicy, co nie w piwnicy. Mogę wam to zaraz w sumie pokazać, więc idziemy. Tutaj właśnie to jest. Schodzimy po tych schodach. Idziemy tutaj.
Ale głupie drzwi. Jezu, ale się wystraszyłem. Tutaj sobie włączamy światło. Ej, ale mnie teraz schiza złapała, serio. Włączamy sobie tutaj. I tutaj to jest. Ogólnie jest to krzywo postawione, więc no to takie nie będzie, co nie? Bo tutaj trzeba coś podłożyć, tu, tu. Ale to jest zimno, zaraz stąd idę. Tutaj będzie jeszcze jedna jakaś gdzieś. Sobie gasimy. Jeszcze przy okazji zobaczę, ile... O nie, kot. Zobaczymy, ile jest stopni. 53,3. Dobra, czyli jest w miarę ciepło. Ja teraz tutaj gaszę. Kurde, miałem zgasić. Gaszę i idę już chcę coś zjeść. Szczerze powiem, że jestem dosyć głodny. Dzisiaj wam jeszcze potem wieczorem pokażę te lampki świąteczne. Zobaczymy, ile jest stopni, ale jest coś... Nie wiem, nie widzę. Jakby ktoś się zastanawiał, na jaki kierunek poszedłem, to magazynier logistyk po wyświetlenia. Patrzcie, wyświetlenia. Może jeszcze tutaj chcesz wejść, co? Nie wiem czemu, ale mam wrażenie, że te vlogmasy są jeszcze bardziej cringe'owe niż rok temu, ale no cóż, życie, no bywa. Ile ja mam procent? 4. Będę musiał zaraz ładować. Cholera, mam 3%, może mi się uda szybko nagrać. Boże. Niech się parzy herbata, ja szybko idę ładować kamerę, bo mam 1%, wow. Dobra, słuchajcie, ja już podładowałem trochę sobie kamerę, mam 57% i chciałbym wam powiedzieć, że już zmontowałem i wstawiłem film. Zaraz zrobię miniaturkę, ale właśnie film się przetwarza. Tutaj macie godzina 14:30. No, mamy godzinę 17:07, a o 14:30 1 grudnia wstawię. W sensie wiadomo, wyście już to widzieli, bo ja to nagrywam wcześniej, ale wiecie. Tutaj mamy wszystko ładnie rozpisane, tagi, wszystko mamy ładnie zrobione, playlistę nawet już zrobiłem, tylko muszę usunąć, bo miałem słabego neta i muszę teraz usunąć te playlisty, bo klikałem kilka razy i się tak zrobiło właśnie. Więc ja teraz wszystko sobie tutaj wyłączę. Chyba przyszedł na to czas, abym wam pokazał lampki świąteczne po ciemku. Jak to wygląda w ciemności, więc oglądajcie.
Jak sami widzieliście, wygląda to naprawdę dobrze i według mnie fajne byłoby takie tło, żeby tutaj zrobić jakoś tak, oświetlić ten pokój bardziej. Więc jeżeli mi się uda, to może dokupię jeszcze kolejne lampki takie, żeby oświetlić cały pokój jakoś i tak go ozdobić, na przykład nad łóżkiem jeszcze gdzieś tutaj dać. Nie wiem, spróbuję coś zrobić, ale nie obiecuję. Ogólnie pokażę wam moją kolekcję monsterków. Tutaj macie takie trzy Mango Loco. Potem, czekajcie, to cofnę, dobra. Tutaj macie jeszcze takie energetyki, o, byle jakie, nie wiem, na razie to dałem. I tak, jestem dzieckiem 05, który kolekcjonuje monsterki. Tutaj macie takiego, czekajcie, może popatrzcie, tutaj mam taką lampę jeszcze, co nie? Jak ją zrobię tak, czekajcie, jakbym wam to pokazać. Robi się to tak. Bierzemy tutaj, musimy tak zrobić, otworzyć, o, pięknie. I teraz pociągamy za to. Przepraszam, jak kogoś oślepiłem, ale to naprawdę mocno wali w oczy. Tak sobie oświetlę to, będzie już lepiej widać. Tutaj mamy Mango Loco, tam potem jest zarazem Monster, to jest Punch Pepperin. Potem jest Ultra Blue, potem jest zielony, który uważam, że jest według mnie najlepszy. Najlepszy smak. Potem jest ten znowu Mango Loco. Tutaj je dałem tak osobno, żeby one nie były razem, bo chcę sobie dawać różne kolory, ale w sumie nie wiem, jaki to jest smak, tak szczerze. Taki Red Bull podobno, nie wiem. Pozdrawiam Amelkę, która mi tak napisała. Jest to taki czarno-niebieski. I go można kupić w Deals. Jeżeli nie wiecie, jaki to jest sklep, to już tutaj wam się pojawia na ekranie. I to jest taki sklep, gdzie są zagraniczne jakieś takie fajne, na przykład słodycze, poje i tak dalej. Jest ten sklep na przykład dostępny w jakichś galeriach, na przykład u mnie tak jest, więc sobie pojadę w poniedziałek i coś kupię. Nagrałbym wam to, ale nie chcę też brać kamery, żeby po prostu mi tam stamtąd nie wyrzucili, więc może telefonem coś nagram, ale nie obiecuję. Także ja to już chowam, a jeszcze wam pokażę takie. Pyk, widzicie? Fajnie, nie? Koks. Ja to sobie wszystko schowię. Także tak się to właśnie prezentuje. Jeszcze mi tutaj coś spadło, co to jest? Ach. Zostały mi 35 minut do nagrywania, więc będę musiał zaraz skończyć ten film i ściepać sobie te filmy na komputer. Fajnie zrobić z tego foldery. Zaraz wam pokażę, jak ja to sobie robię. Tutaj oto właśnie zrobiłem sobie coś takiego. To koniec. O, czekajcie, fokus. To koniec i tam dałem sobie różne właśnie te pliki, jakby filmiki stąd, tam. I tutaj znaczy zostałem ojcem w wieku 15 lat, chamski clickbait, wiem, ale właśnie też tak sobie zrobiłem, że już wam pokażę, że tutaj sobie dałem wszystkie pliki i zgram je na komputer i wtedy z komputera sobie fajnie zmontuję i wrzucę. Także napiszcie jeszcze, co sądzicie o tych światełkach, ponieważ mam nadzieję, że wam się też podobają również jak i mi. Jeszcze raz wam to pokażę, o.
Stąd ładnie wygląda, tak szczerze mówiąc. Jakby ktoś pytał, jaka to jest klawiatura, to już wam odpowiadam. Jest to klawiatura o marki Dexter. Możecie ją znaleźć na przykład na Allegro, już wam pokazuję. To jest właśnie taka oto klawiatura, jeżeli będziecie chcieli linka, to dam wam w opisie i sobie będziecie mogli kupić. Teraz kosztuje przez Black Week 87 zł. Wcześniej kosztowała coś ponad stówę, coś takiego. Ja właśnie ją tutaj mam i sprawuje się naprawdę dobrze. Jak za taką cenę jest spoko, sami posłuchajcie. Jest to właśnie klawiatura mechaniczna. Bo teraz zapewne powiedzieć, że jestem jakimś idiotą, ale tak. Podpiąłem laptopa do monitora, bo myślałem, że będzie mi działać dwa monitory jakby jak je podpnę. Myślałem po prostu, że będzie działać to, jak podepnę dwa monitory do siebie i będę mógł sobie mieć dwa monitory jakby. No, <laughs> znaczy, no wiecie, o co mi chodzi, tak? O, zgasł mi. I dlatego podpiąłem, ale nie działało, nie wiem, nie działa po prostu i pomyślałem, że a dobra, nie chce mi się już tego odłączać, więc zostało tak, jak teraz jest, a w sumie to się przydaje, bo jak gram w coś na małej rozdzielczości, to przynajmniej nie mam tych pasków po bokach, więc to jest właśnie ten plus, z jakiego lubię, dlatego korzystać z tego. I ogółem to będzie już chyba koniec tego filmu, ponieważ i tak już jest długi, tak się mi przynajmniej wydaje, więc ja zakończę go. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć. Widzimy się już jutro o 14:30.